Interaktywne horrory swój pierwszy wzrost popularności przeżyły dzięki ewolucji gier, polegającej na przejściu w trzeci wymiar. Heroldem tych zmian okazała się nowa marka na rynku konsol, czyli PlayStation. To na te szare pudełeczko wydane zostały pierwsze odsłony serii takich jak Resident Evil czy Silent Hill, które jeszcze lata później świętowały kolejne sukcesy na nowszych sprzętach. Niestety, w pewnym momencie twórcy tego typu gier stwierdzili, iż horrory nie są już popularne, co oczywiście było bzdurą. Przez pewien czas na dobre i na złe pewne serie przekształcane były w gry akcji o ledwo wyczuwalnym klimacie grozy. Ale potem nastała cisza. Przerwał ją dopiero wzrost popularności streamowania, który może nie był idealny dla klasycznych przedstawicieli tego gatunku, ale okazało się, iż sztuczne darcie mordy przy banalnych, pozbawionych kreatywności, prostych gierkach świetnie sprzedaje się wśród dzieci. To wówczas popularność zdobyły gierki takie jak Slender czy F NAF, przypisywane przeze mnie do gatunku, który nazywam Stream Scream, w skrócie S S. Fortunnie, farsa ta trwała stosunkowo krótko. W pewnym momencie growe horrory zaczęły powracać do łask. Chociaż mam wrażenie, iż wciąż niektórzy twórcy zamiast czerpać z klasycznych ich przedstawicieli, idą na łatwiznę, licząc na wybuch popularności dzięki staniu się twitchową sensacją. I dopiero po tym wstępie mogę przejść do omówienia The Mortuary Assistant. Gry, która natychmiast przyciągnęła mnie swym nietypowym pomysłem i tematyką. Niestety, równie prędko naszły mi do głowy pewne wątpliwości. Gra ta wygląda jak typowy szajs Stream Scream. Temu też postanowiłem zapoznać się z recenzją pewnego znanego youtubera, który zapewniał, że to wcale nie tak, że czekać nas będzie subtelne straszenie jak za starych dobrych czasów. Okej, fajnie. Oceny na Steamie również mnie o tym przekonały, więc jak najbardziej The Mortuary Assistant kupiłem.
Rebecca, great, perfect timing. I just finished Mister Dalton.
Tak więc po kolei.
Please
Wcielamy się w świeżo upieczonego pracownika kostnicy. Nasz pierwszy dzień w pracy okazuje się lekkim niewypałem. Nie dość, iż we wstępie dowiadujemy się o plotkach krążących wokół tego miejsca, mianowicie, że jest nawiedzone, to nasz szef prędko wyrzuca nas do domu, pomimo iż poprawnie przygotowaliśmy pierwszego nieboszczyka do jego ostatniej podróży. Fortunnie, kolejnego dnia dostajemy od niego telefon mówiący o tym, że wszystko było w porządku i zaprasza nas na nocną zmianę. Problem w tym, iż po dotarciu na miejsce zamyka on nas w kostnicy i mówi, iż interesuje się nami demon, a jedynym sposobem na jego pozbycie się to standardowe przygotowanie trzech ciał znajdujących się w chłodni. Tyle, że koniecznie musimy wzbogacić roztwór balsamujący pewnym dodatkowym składnikiem. Prawdopodobnie zawiniętym profesorowi Atomusowi.
I jeszcze jeden składnik. Związek X.
Poza tym musimy odkryć imię demona, to, w których zwłokach się zadomowił i związać go z nimi, po czym je spalić. Tylko tak uratujemy własną duszę. Jak mówiłem, pomysł jest jak najbardziej ciekawy. Sama gra z początku również. Gdy już ogarniemy cały proces związany z balsamowaniem zwłok oraz co gdzie jest, możemy błyskawicznie przeprowadzić cały proces. Jednak koniecznym będzie odpowiednia obserwacja każdego ciała, zapamiętywanie ich charakterystycznych ran i siniaków, bowiem to, w którym zamieszkała prześladująca nas maszkara, będzie się zmieniać. Oczywiście, by było trudniej, demon może wpływać też na pozostałe zwłoki. Ale twórcy omawianej gry sami sobie strzelili w kolano i wywalili wszelką głębię procesu poznawczego do klozetu. Mianowicie, po przygotowaniu każdego ciała, gdy wyjmujemy je ponownie, by się im przyjrzeć, podczas oględzin właściwego zawsze będzie grała narastająca, niepokojąca melodia. W dodatku to podczas jego oględzin następują najczęściej zwykłe, nieefektywne jumpscare, których według wspomnianego recenzenta w grze miało nie być. No cóż, ups. Samo odkrycie demonicznego imienia również nie będzie zbytnio angażującym procesem. Ot, gdy czujemy, że zbliżają się strachy na lachy, wyjmujemy magiczną karteczkę, która zacznie się tlić. Tym intensywniej, im bliżej kluczowego miejsca będziemy się znajdować. Spłonie, gdy będziemy bardzo blisko. To wówczas musimy odnaleźć wypalony na jakimś obiekcie symbol. Po znalezieniu wszystkich czterech układamy je w imię i tyle. Pierwsze przejście gry zajęło mi niemal dwie godziny. Dwa kolejne były po godzinie, a to dlatego, iż już doskonale wiedziałem, co gdzie jest i co robić. W ten sposób odkryłem niestety tylko dwa zakończenia z dostępnych pięciu, gdyż jednego razu gra zwyczajnie mi się prawdopodobnie zbagowała i po wejściu do sekretnej piwnicy oraz rozwiązaniu w niej zagadek dostałem zakończenie mówiące, iż nie wyrobiłem się w czasie. Według długości nagrania to podejście było znacznie krótsze niż chociażby pierwsze, więc nic takiego stać się nie powinno. Ale o błędach i innych bolączkach będzie później. Najpierw chciałbym tytuł ten zwyczajnie pochwalić.
Wracaj tu, tu, za daleko.
Ja serio, z początku bardzo się w to wciągnąłem. Grając w środku nocy na słuchawkach, gra zwyczajnie owinęła, omiotła mnie swym klimatem i atmosferą. Przebłyski z przeszłości naszej protagonistki dodawały morze smaku i pewną głębię, a fakt, iż są one inne z każdym podejściem, zachęca do wielokrotnego ogrania tego tytułu.
Nie mogę nie pochwalić ciekawego straszenia, które kojarzy mi się z serialem Dom na Przeklętym Wzgórzu, który znany jest między innymi z tego, iż większość duchów ukryta jest w miejscach na ekranie, na których oko widza się nie skupia. Tak jest i tutaj. Powtarzam tę samą czynność już któryś raz, a tu nagle kątem oka dostrzegam demoniczną postać obserwującą mnie zza okna. Gra daje do zrozumienia, że w sumie to masz przesrane, chłopie, bo to zło jest tu cały czas z tobą, obserwuje cię, bawi się z tobą. Określenie bawi się również nie jest tutaj przypadkowe, gdyż nie zajęło mi dużo czasu przyzwyczajenie się do sposobu, w jaki gra ta nas straszy. Gdy tylko odkryłem ten cały schemat, to no cóż, napięcie minęło. A jedyne, o czym mogłem dalej myśleć, to że mamy tutaj do czynienia z cholernie znudzonym, smutnym demonem, który tak naprawdę szuka przyjaciela, gdyż inaczej niż gówniarskimi jego żartów nazwać się nie da. Przy The Mortuary Assistant należy spędzać czas z założonymi słuchawkami. Uwielbiam audio tej gry. Przynajmniej tak długo, jak nie zdradza nam, które zwłoki są tymi, których szukamy. Każdy dźwięk ma tu za zadanie budować klimat grozy, skrzypiące deski, burza z piorunami za oknem, stukot deszczu o szyby, kółeczka wózka na zwłoki, pompa do balsamowania, a nawet cholerna igłowa drukarka. Wszystko łączy się w spójną całość, zakłócaną czasem przez dźwięk lub dźwięki, które do niej nie pasują. Umyślnie. Słów kilka muszę powiedzieć też o sterowaniu, bowiem jest ono dobre i złe zarazem. Z jednej strony stara się oddać ciężar niektórych przedmiotów, na przykład wózka ze zwłokami, którym manewruje się z gracją tancerki odgrywającej sztukę Jezioro Łabędzie. Gdyby tancerką tą była prośna świnia z bilami zamiast raciczek. I to w pewnym sensie jest dobre. Z drugiej strony wkurza mnie to, jak nasza postać jest ułomna podczas przenoszenia pomniejszych przedmiotów. Jest w stanie trzymać w rękach jednocześnie skalpel, pudełko soczewek, pudełko nici, jakąś specjalistyczną igłę. Ale z drugiej strony, jeśli trzyma małe pudełeczko plastikowych rurek, to ryczeć będzie, że nie może podnieść już strzykawki. Jeśli podniesiemy jeden słoik, to musimy go już trzymać, gdyż chwycenie drugiego staje się herkulesowym wyzwaniem. To buduje lekką frustrację, gdyż wprowadza do gry tak zwany busy work, czyli czynności, które nie mają być przyjemne, a zwyczajnie marnować nasz czas. To jest tylko potęgowane kwestią tego, iż jednocześnie wykonywać możemy jedną czynność, nawet jeśli nie wymaga ona aktywności ze strony naszej postaci. Już tłumaczę. Jeśli odpalimy pompę z mieszanką balsamującą, to nie możemy iść chociażby do schowka, by nalać już płyn do czyszczenia owej pompy. Jest to zwykłe wydłużanie gry na siłę, bo uwierzcie mi, iż jest ona cholernie krótka przy każdym kolejnym podejściu. No i właśnie.
Hello. Błędy. Liczne błędy. Ten z magicznym brakiem czasu już wymieniłem, ale naprawdę nie był to jeden z tych bardziej upierdliwych. Dla przykładu, nie byłem w stanie skorzystać z opcji Nowa Gra Plus, gdyż jedyne co wówczas widziałem to czarny ekran. Walczyłem z tym nawet podczas mego dupnego streamu z tej gry, gdzie żeby w końcu się do niej dostać, musiałem najpierw skasować wszelkie zapisy, jakie miałem zachowane na dysku. Nie, żeby był to największy problem tego streamu, gdyż wówczas odkryłem w półtorej roku po zakupie nowego kompa, że mój O B S wciąż jest zoptymalizowany pod sprzęt z Intelem. No, no cóż. Bardziej wkurzył mnie jednak inny błąd, który zaprzepaścił całe me drugie podejście. Mianowicie, chcąc jak najszybciej dojść do zakończenia, wyprzedziłem samouczek oraz pierwsze straszenie demona i użyłem za szybko pierwszego papierka. To sprawiło, że nie objawił się jeden z czterech wymaganych symboli oraz, co lepsze, wyłączyło wszelkie strachy przez całą resztę podejścia. Mogłem odkryć pozostałe symbole, ale nie towarzyszyły im żadne straszaki. Nic. Dosłownie, demon uciekł mi z gry. Nie, żeby w tym czasie gra mogła mnie jeszcze przestraszyć, gdyż szczerze mówiąc przestała to robić już w połowie pierwszego podejścia. Albo inaczej, wcale mnie nie straszyła, gdyż nasz demonek nie przedstawia żadnego zagrożenia. Nie musimy z nim walczyć, gra nie ma statusu porażki, a przez to nie jest w stanie zbudować napięcia towarzyszącego nam chociażby w starym i prymitywnym Resident Evil, w którym wiedząc, iż mając jedynie garść pocisków dziewięć milimetrów i korytarz pełen zombiaków, jeden błąd oznaczać będzie konieczność wczytania zapisu. Jednak The Mortuary Assistant budował napięcie. Te nawiedzenia, nienachalne straszaki i tym podobne były dla mnie świeżością. Jednak gdy odkryłem, iż nigdy nic nam nie grozi, a demon nawet stojąc gdzieś tam w rogu nie poruszy się tak długo, jak my nie ruszymy kamerą, a co za tym idzie, możemy go łatwo obserwować i podziwiać jego ucieszoną mordę, błyskawicznie przestał być straszny.
Buzię widzę! Twarz widzę!
Growe horrory mogą straszyć na kilka sposobów. Albo przeważającymi wrogami i przerażającymi dźwiękami, gdzie na każdym kroku musimy walczyć o bardzo ograniczone zasoby i to właśnie buduje to pożądane napięcie, albo samą świadomością, że te wszystkie maszkary czają się na każdym kroku, są przed nami, za nami, wszędzie, ale ich nie widzimy. Nie wiemy nawet, jak wyglądają. Obserwujemy, znajdujemy tylko znaki mówiące nam o tym, że są i w każdej chwili mogą nam zagrozić. W The Mortuary Assistant brak zarówno jednego, jak i drugiego. Bo pomimo iż wiemy, że demon tak naprawdę czai się wszędzie, to nigdy nie stanowi żadnego zagrożenia. A co gorsza, możemy go zobaczyć i sobie obserwować.
Nie tylko w opisany już sposób, ale też z powodu błędów gry. Przez me trzy podejścia, dwa razy miałem chociażby ten, w którym straszak zaskoczył, pomimo że miałem kamerę odwróconą nie w tę stronę. W efekcie czego to demon musiał mnie uniknąć. On uciekał przede mną.
What is that? What the fuck is that?
Tak więc The Mortuary Assistant polecam, jeśli złapiesz go za jakieś pięć dyszek. Oryginalność i ciekawy pomysł tej gry zapewni nam zabawę na jakąś chwilę. Przez tę chwilę będziemy się rozpływać w jego klimacie, a może nawet ktoś się przestraszy. Jednak zrozumienie schematów jego straszenia sprawi, że czar pryśnie. Ogólna powtarzalność tej gry również nie zachęca do kolejnych podejść. Pomimo innych ciał i ich charakterystycznych znaków, a nawet innych fragmentów fabularnych nawiązujących do przeszłości naszej postaci za każdym razem. Już naprawdę układanie tych samych puzli po kilka razy daje nam z każdym nieco inne e, doświadczenie, ponieważ puzzle mogą być inaczej przemieszane, a nawet stół może być za każdym razem inny. Odwołując się do mego wstępu, tak, uważam, że The Mortuary Assistant to bardziej przemyślany i subtelny stream scream. Oczami wyobraźni widzę te wszystkie udawane krzyki, bo coś tam przebiegło nam po ekranie. W grze, w której nie trzeba się zbytnio skupiać nad tym, co się dzieje, nie trzeba znać fabuły, ani ogólnie myśleć. Idealnej do streamów.